No dobra, cześć wam, widzowie. Trochę mnie nie było na kanale, ale mimo wszystko już wróciłem. Dzisiaj gra Bee Swarm Simulator, czyli symulator roju pszczół. Oczywiście w samej grze chodzi o to. A, jeszcze jedną rzecz mogę powiedzieć. Jeżeli uda wam się dobić 7 łapek w górę pod tym odcinkiem, to od razu wlatuje kolejny odcinek, jaki będziecie chcieli. Prawda, możecie napisać w komentarzu, jaki chcecie odcinek, a jak nie napiszecie żadnych komentarzy, to nagram Bee Swarm Simulator. No więc właśnie, tu, w całej grze chodzi o to, aby mieć pszczoły, mieć ul z pszczołami, które zbierają polen, czyli pyłek. I można powiedzieć, że to w sumie tyle, chociaż gra jest bardzo rozbudowana i no i po prostu dużo różnych rzeczy można tu robić. Jeżeli chcielibyście w nią zagrać, to oczywiście link w opisie, przynajmniej po raz pierwszy. <laughs> Ale właśnie chyba tyle. Jakby oczywiście jest taki przedmiot jak Royal Jelly. Jego się zdobywa w różnych miejscach. Ale jak będzie się miało 15 pszczół, to będzie tutaj taka kraina do odblokowania, gdzie można Royal Jelly kupić. I my dzisiaj postaramy się zdobyć jakieś fajne pszczoły, robiąc, no po prostu otwierając royale na nich. Mam Royal Jelly na ten moment 9, ale można sobie kupić. Mam bardzo ciężko zarobione 5 miliardów miodu i będę mógł to potem jakby, no na coś, no na coś. Mam 3 mityczne pszczoły. Vector Bee, Spicy Bee i Fuzzy Bee. Brakuje mi tylko Tadpole Bee, ale nie wiem, czy uda nam się zdobyć, bo jednak to jest 1 na 4 szansy, iż w ogóle mityczna pszczoła nam się wydropi. I z tego co pamiętam, to jest jakby sklep, można sobie kupić za Robuxy jakieś fajne rzeczy. Oj, nie, nie chodziło mi, żeby to kupić, tylko Silver Egg jest podobny do tego. Jest podobny do Royal Jelly. I mamy około mówię, 0,1% na to, że wypadnie nam z jednego Royal Jelly mityczna pszczoła. A kupię tych Royali dużo. 2000. Tak, bo w sumie czegoś nie robi dla odcinków, dużo farmiłem tego jakby, ale to są fajne questy, gdzie można dostać dodatkowe rzeczy. No i jakby, ech, dobra.
Rip Honey. Boom, boom. 3 miliardy mam tylko, 2000 Royal Jelly. Jest gdyby to tutaj coś takiego, a nie tu. Jest gdyby tutaj coś takiego jak Auto Jelly Settings, ale ja nie chcę Auto Jelly, gdyż chciałbym zobaczyć każdą pszczołę. Więc w takim razie, no dobra, no to bez przedłużania zaczynamy robienie tego. Pamiętajcie o łapce i subskrypcji, no i lecimy. Myślę, że zamienimy sobie tą pszczołę, dlatego że to jest eventowa pszczoła, więc jakby jak zmienimy sobie ją na coś, na przykład teraz boom. I teraz to sterowa pszczoła, więc ja jej nie zostawię, tylko po prostu jak się zobaczyli, to automatycznie ten Puppy Bee Jelly. Mogę sobie teraz, jak mi się nie będzie ta pszczoła podobała, to mogę sobie ją znowu tutaj wstawić i będzie znowu ta pszczoła, więc to jest bardzo dobre. No dobra, więc lecimy. No, jest to jak Royal Jelly, to już mówiłem, ale będę sobie robił po kolei, żeby zobaczyć wszystkie. Jak zdobędę jakąś fajną pszczołę, to się zobaczymy. O, pierwsza legendarna, ale zwykła legendarna mnie chodzi bardziej o gifted, legendary gifted, gdyby coś to jest... Chwilę zamknę. Gifted to jest gdyby coś taka, można powiedzieć, lepsza. Taka z taką otoczką żółtą i ona ma trochę lepsze statystyki. O, kolejna legendarna, oczywiście o legendarna mnie chodzi. O nie, to będzie trwało strasznie długo. Dopiero niedługo miniemy 100 Royal Jelly. Jezu. O! O, i właśnie tutaj wypadła mi Gifted Rage Bee. Czyli taka gifted, czyli można powiedzieć, że no taka świecąca. Ale oczywiście jedynej Gifted Bee na razie zostawię, bo ma jedną rzecz chcę wam powiedzieć. Jedyną Gifted Bee, której nam brakuje, to jest Gifted Buko Bee, no w sumie dwóch. Gifted Buko Bee nie mamy. I Gifted Rayleigh Bee nie mamy też. Gifted Bee, Rayleigh Bee nie mamy? Tak, nie mamy. Dziwne, myślałem, że mamy, ale dobra, nieważne. Gifted Rayleigh Bee nie mamy. I raz. Gifted Buko Bee nie mamy, Gifted Rayleigh Bee nie mamy. I Gifted Shy Bee, czyli też legendarny. No, o mitycznych to już w ogóle nie mówię, bo to da się 25 tysięcy Royal Jelly zmarnować się i się nie dostanie. I można dostać, i nie można nie dostać mityka Gifted, więc jakby. Bo lecimy dalej, to tutaj. O, Lion Bee mi wypadł. Lion Bee też jest legendarny, ale to jest jedna z najlepszych pszczół w grze. Znaczy mi chodzi, że ma najlepsze statystyki. Jedna z najlepszych oczywiście. No tutaj ja mam już giftę, więc lecimy dalej.
O! Udało się! Wyleciała nam pszczoła, której jeszcze nie mieliśmy. W jakieś 30, 300 Royal Jelly. W ogóle to jest druga nasza... Ta. Jak ona się nazywa? Druga nasza gifted dopiero. I już mamy gifted Rayleigh B. Czy tam Buko B gifted znaczy. Więc w takim razie jak mamy gifted, to możemy zwykłą Buko B dalej zamieniać. No to lecimy. O, Gifted Brave Bee, Gifted Brave Bee jest fajny. Gifted Brave, w ogóle Brave Bee to jest z pszczół, Brave Bee to jest najlepsza z rarowych, bo to jest Basic Bee, taka normalna Bomber Bee. Brave Bee ma tutaj aż 3 zielone statystyki. Bubble Bee ma jedną czerwoną. Cool Bee ma takie trochę mało zielone. Tutaj ma duży speed, ale resztę mało zieloną. I Looker Bee ma tylko dwie mało zielone. Rad Bee tak samo, podobnie jak Looker. Rascal Bee podobnie, tylko inne statystyki. Sambor Bee ma jedną czerwoną. Oj. I Bubble Bee to już są epickie, więc jakby według mnie przynajmniej. Chyba według większości osób Brave Bee to jest najlepsza rarowa. Nawet aż 4 statystyki ma zielone, więc to jest naprawdę dobre. To lecimy dalej. O, no właśnie, ale ja już mam gifted, więc już nie potrzebuję więcej. Dobra, lecimy dalej. Uhu, siedzę już to jakieś 5-10 minut i przekroczyliśmy barierę 500. Ech. Ech. Już zostało tylko 103, 1360 Royal Jelliesów. Ech, no z jednej strony lepiej dużo by było użyć tego Auto Jelly, ale z drugiej strony filmik by trwał 3 minuty, a z drugiej strony no po prostu to jest taki z tym problem, że jak się zaznaczy Mythics, to wszystkie nawet Gifted Legendary w ogóle jakby nie, no się nie pokazują, tylko same mityki. Jak się zaznaczy Gifted, to można przegapić nawet kilka mityków. A jak się zaznaczy Mythic i Gifted, to nic ci się nie trafi, bo będzie gra myślała, że chcesz trafić Gifted Mityka. Więc jakby można powiedzieć, że no trochę w sumie to dobrze, bo to jest trochę takie zbalansowane i czasem lepiej właśnie potwierać, jak ja teraz otwieram cały czas klikając, bo przynajmniej ma się pewność stuprocentową, że się nie przegapi żadnej dobrej pszczoły.
Ech, no po prostu 1000 royali zmarnowanych i wypadło mi kompletnie nic oprócz jakichś 10 legendarnych pszczół, to po prostu nawet gifted mi ani jeden nie wypadł, więc jakby no w końcu na co to było? Tu. Na Legendary jest 5%, a na Mityka jest 0,1%. I mniej więcej około oczywiście. No i naprawdę, gdyby 1000 royali mi nie wypadł. Więc jest tak, że w takim razie 1000 royali, tak w każdym jest, to jakby jak na każdy jest około 0,1 szansy, to w 100 royalach jest 10%, czy w 1000 royalach jest 10%? Jakoś chyba 10 royalach jest 10, znaczy w 100 royalach jest 10% i w 1000 royalach powinno wypaść. Chociaż mi się wydaje, że to jest dwa razy mniej, czyli 0,5, 0,05. Jakby nie wiem, no lecimy dalej, no nie wiem co innego zrobić, jeszcze 100 royali jest. I no i 750 się udało już otworzyć. Znaczy 750 zostało. I dalej jeszcze 750 do zrobienia. Ech. No w ogóle już się zagapiłem już ponad 500 royali. Znaczy, ech, już ponad 500. Po prostu już mniej niż 500 royali zostało do otwarcia. No i uhu, w końcu 250 tylko już zostało. No nie, no ostatnie 100 i się okaże, że oprócz tej gifted Bukobi to nic nam nie wypadnie przy 2000 Royal Sub. O! Tak powiedziałem, że właśnie nam wypadła Gifted Rascal Bee, ale oczywiście Gifted Rascal Bee już mamy, więc lecimy dalej.
No jakby 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i nic. Hasty Bee tylko niestety trochę tak słabo, no ale no, nic się na to nie poradzi. Jeszcze może coś wypadnie, jednego Star Jelly dam. Może coś fajnego wypadnie. Jednego. No nie, Gifted Brave Bee nie chcę. W takim razie Puppy Bee Jelly. No ja mam Puppy Bee. Tylko tutaj nagle zauważyłem, że jest tu taka magiczna rzecz jak Star Egg. Hatch into a gifted bee you don't already own. Czyli jakaś randomowa pszczoła gifted, której jeszcze my nie mamy. Udało nam się zdobyć Gifted Buko Bee, tylko nie udało nam się zdobyć Gifted Rarity Bee. Więc niestety, ale no zanim jest szansa, że w jakimś kolejnym odcinku napiszę, znaczy otworzę to jajko, ale najpierw musielibyśmy zdobyć Rarity Bee, dlatego że jakby no kiedy tworzymy to jajko, to skoro ma być Gifted Bee you don't own, aha, to znaczy, że się wypadnie nam Basic Bee, ale to nieważne, bo chodziło mi o to, że jak you don't already own, czyli jakby jeszcze jej nie masz, czyli w takim razie może nam wypaść, jeżeli Rarity Bee nie będzie, znaczy no nie będzie, to znaczy, jeżeli Rarity Bee udało nam się jakoś zdobyć, Gifted, to wypadnie nam albo Gifted Shy Bee, albo Gifted Spicy Bee, albo Gifted Tadpole Bee, albo Gifted Vector Bee. To by było naprawdę super, gdyby tak nam wypadło. Ale myślę, że jeszcze można by zrobić tak, że zaraz, która pszczoła jest nam potrzebna? Ta, dlatego że ta tutaj jest, no dwie są takie same, a nie chcemy mieć dwóch takich samych, więc kupujemy za kolejne 10 milionów lub 10 milionów honey Basic Egga i mamy dużą szansę, że Basic Bee właśnie nam wypada. I teraz, jeżeli damy jej ogrom Sunflower Seedów, to nic się nie stanie. Ale normalnie jest, będę musiał pamiętać, żeby jej dawać Sunflower Seedy, bo o! Ja nie, to jest mutations, to ja nie chcę mutation, ja chcę to be star, czy tam gifted.
O! Burn and has 1% chance to turn a bee gift. Jakby już Gingerbreadów się nie przydadzą, dlatego że już nie ma Christmas eventu, chociaż jest szansa, że nagrywam to, kiedy jest 22 grudnia 2021, więc jest szansa, że coś dadzą, no ale jest 1% chance to turn to be gifted, no to damy tej pszczole basic trochę. I jest szansa, że dają gifted. No jeżeli tak, to by było super, bo wtedy byśmy naprawdę dużo na tym zyskali. Bo w sumie jak i tak, jak już te gingerbready nic kompletnie nie dają, a dają tylko 250 bond, tyle samo co Moon Charmy, których mam 1000 prawie, tam mam ich 50. Jakby z jednej strony to jest trochę głupota, co robię, bo równie dobrze mógłbym dawać, nie wiem, Vector Bee, czy Spicy Bee, czy coś takiego. A tak to daję Basic Bee, ale myślę, że Basic Bee chyba tylko da się ją zdobyć z Sunflower Seedów. Jak widać, bo jest takie coś, na przykład tak udało mi się zdobyć Gifted Ninja Bee, że kiedy jakby, no, że kiedy skupienie, <laughs> że kiedy daje się pszczole jakiejś taki jakby taką rzecz, taki z tych rzeczy, jakby może być owoców, które ona lubi, to jest bardzo mała szansa, że taka pszczoła się stanie właśnie gifted. Więc jakby jeszcze dam trochę gingerbreadów. Nie chcę dawać jej od razu. Nie chcę jej dawać od razu 45, bo na przykład jak za, nie wiem, za 20 się uda, to potem będzie można dać te gingerbready na przykład, nie wiem, Spicy Bee czy Vector Bee i wtedy jest szansa, że one stanie mi też, dlaczego takiego laga mam, nie wiem. Więc jeszcze trochę dam, dobra. Widzimy się, jak coś mi się uda zrobić. No nie, jest tylko 7 gingerbreadów. Gingerbread bearów, dokładnie. 5, 4, 3, 2, 1. Musisz to zrobić, Basic Bee, proszę ciebie. I nie ma. No głupie. Więc jakby no nie udało się. No Star Treata nie będę zbierał, bo Star Treata mogę dać na przykład, nie wiem, nie wiem, tej Gummy Bee, czy jakiejś innej pszczole. W sumie chyba dam, bo już niedługo się zbliżam, bo robię cały czas te questy od Spirit Beara w kolejnym za 35 pszczół. I jest szansa, że niedługo zdobędę drugiego tego petela i będę miał Windy Bee. Ale na razie no, jeszcze nie mam, więc myślę, że na razie mam takie 700 dopiero ticketów. No, nie wiem, naprawdę jakby jak to zrobić, żeby dać jej, żeby była gifted. Co ona lubi? Strawberry? Nie. A nie, przecież ona lubiła te. Przecież ona lubiła Trity może? Nie no, ona przecież lubiła Sunflower Seed, które wszystkie jej dałam i oczywiście też się nie udało. Coś jeszcze jest w grze, co jak się da pszczóle, to jest szansa, że da jej. To jest jakaś mała szansa, że stanie gifted? Nie, chyba nie. No więc trochę słabo jakby, bo z gingerbread bearów się już więcej nie zdobędzie. Więc po prostu no nie wiem, no coś jeszcze zrobimy. Prawda, albo pofarmy trochę sunflower seedów, żeby zdobyć może jednak, no ten, żeby zdobyć gifted tą pszczołę, albo po prostu, no nie wiem, no chociaż mam tego tutaj Star Egga i chciałbym go wykorzystać jakoś jak najlepiej, no bo don't already own, czyli nawet to może być gifted, znaczy nie mogą być eventowe, bo eventowe nie mogą wypadać, ale nawet to może być gifted jakaś mityczna. To jak ten gościu tutaj ma, nie. A tak, on ma też gifted Fuzzy Bee, tak jak ja. Więc dobra, to chyba tyle z gry Bee Swarm Simulator. Jeżeli byście chcieli dalej, żebyście chcieli jeszcze kolejne odcinki z Bee Swarm Simulator, to napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pa pa widzowie, do widzenia.